Modernizacja Wavin to kompleksowa i wykonana pod klucz wymiana kilku tysięcy lamp awaryjnych i podstawowych wraz z wdrożeniem systemu sterującego.
At Wavin, our purpose is to build healthy and sustainable environments. As an industry leader, we have a responsibility to be efficient with our energy consumption in our facilities around the world. One of the examples where more than 3,000 LED lights were installed by Luxmat is here in Buk in Poland.
Całość prac prowadzona była na pracującym zakładzie. W związku z tym przez cały okres inwestycji na terenie zakładu przebywał nasz kierownik modernizacji organizujący pracę 10 zespołów elektryków. Rozwiązanie to sprawdziło się w okresie covidowym, kiedy to budowane plany prac były ciągle zmieniane przez sytuację epidemiologiczną.
I am incredibly proud of the team in Buk who made this possible.
Wykonana modernizacja oświetlenia LEDowego wpłynęła bardzo pozytywnie zarówno na komfort i jakość wykonywanej pracy w firmie. Stara technologia żarowa nie dawała takiego komfortu pracy jak w tej chwili przy nowoczesnej LEDowej, gdzie mamy możliwość również sterowania natężeniem tego światła zarówno w dzień, jak i w nocy. Stało się jasno.
Inwestycja LED pozwoli nam zredukować zużycie energii elektrycznej o około 900 MWh rocznie, co w konsekwencji zredukuje emisję CO2 o 700 ton na rok. Ponadto zredukujemy również koszty energii elektrycznej, to jest ponad 1,5 miliona złotych, co da w konsekwencji zwrot z inwestycji w 2 lata. Uzyskaliśmy również białe certyfikaty z Urzędu Regulacji Energetyki, co w przeliczeniu na finanse daje 170 tysięcy złotych.
The commitment from the team is key in implementing our sustainability strategy, and it can be clearly seen here. I'm very much looking forward to see more projects coming to life here in Poland.